Co my tu mamy? Balon urodzinowy z listem. Zapalniczka, żeby podpalić jointa. A jointem przepalimy sznurki. I list poleci w przestworza. Taki jest plan. Jesteśmy gdzieś tu. I odpalamy go. I idziemy przepalić sznurek, bo on już chce lecieć. Ewidentnie. Leć. Make a wish. Yeah. Poleciał. W przestworza. I leci. Wznoś się ku górze. <coughs> Wznoś się ku górze. <coughs> Omiń wszystkie drzewa. Leć sobie, baloniku. Widzicie go? Widać go na tle chmur. Niech leci. Wszystkiego najlepszego. Spełnienia marzeń. I wam też tego życzę. Uwierzcie w swe marzenia.